No cześć wszystkim. Dzisiaj dwusetka. Jak widzicie, doszły rośliny. No niestety musiałem wyczyścić tą przednią szybę, bo tak jak mówiłem, efekt glonów bardzo mi się podobał. No ale minus był tego taki, że zasłaniały mi właśnie widok. Mam nadzieję, że na którejś z bocznych szyb się pojawią w takiej ilości, że będzie to ładnie wyglądać. No ale zobaczymy. Ta strona jest taka, że tutaj im najbardziej pasowało. Efekt był naprawdę fajny, no ale musiał się wyprowadzić. No jeżeli chodzi o rośliny, sobie poobsadzałem to w ten sposób. Mam nadzieję, że się zaaklimatyzują, ukorzenią. Mam świadomość, że mogą być jakieś straty. No, z tym problemów nie mam. Zawsze, jeżeli trafiałem rośliny do mojego zbiornika, liczę się z tym, że nie wszystko przetrwa w stu procentach. No i muszę przyznać, że mile zaskoczony zawsze jestem, bo rośliny te, na które nie liczę, się <laughs> zakorzenią, ukorzenią i rosną, a te najprostsze, które powinny rosnąć wszędzie, jak to niektórzy powiadają, no po prostu nie chcą i koniec. Moczarki nie lubią, nie lubiały ostatnimi laty u mnie rosnąć, kabomby i inne tego typu, można powiedzieć, yy, rośliny praktycznie inwazyjne, chwasty. A u mnie po prostu mówiły nie i koniec, i się buja i nara. No teraz myślę, że z tym, co mam w zbiorniku, glony się wycofają już bardziej, zejdą z roślin, bo mi głównie o to chodzi, żeby z anubiasów i kryptokoryn zeszły. Tam, że są na jakichś kamieniach, na jakichś innych ozdobach, to tam mi nie przeszkadza. Fajnie to nawet wygląda. No ale nie chcę właśnie, żeby przyduszały mi roślin. Myślę, że teraz to jakoś się bardziej ogarnie w kierunku czystszych liści. Jeszcze zobaczę, dam temu zbiornikowi tydzień. Zobaczę, jak to będzie wyglądać. Ewentualnie coś rękami poczyszczę.
Coś ściągnę z tych liści. No i tak pomału będziemy się szykować po nowym roku do jakichś zakupów ciekawych ryb, żeby tu trafiły. Docelowo ma być tutaj jedna większa bądź dwie trochę mniejsze ławice ryb pływających. To się okaże. No to, co tu zostało, to zostanie. Nie chcę tego oddawać, nie chcę się ich pozbywać. No to jednak rodzina, co bądź co bądź, niech sobie dożyją swoich lat w tym zbiorniku. A zobaczymy, co nowego się trafi. Może jakąś rybę w górnej części będziemy mieli. Na pewno chcę dać tutaj więcej kirysków, żeby fajniej to wyglądało. Na pewno pandy, bo są tylko dwie, więc im się należy większe towarzystwo. No ale tak mówiłem, no na razie miałem za dużo roboty. Jak przy piętnastej, dwudziestej piątej tam jeszcze zaglądałem i coś starałem się w krótkim czasie, jak go miałem, coś zrobić. No dwusetka to najbardziej ucierpiała, a jak miałem czas, no to sobie napsułem. Jeszcze w takim okresie świątecznym, że to już w ogóle to, że zdobyłem rośliny, to jest naprawdę duży fart w tym okresie. Od razu z niego skorzystałem. No, myślę, że teraz to już pomału do przodu wszystko pójdzie. Mam taką nadzieję, na to liczę. No a wiecie, że nowy projekt też trochę czasu mi zajmie. Zobaczymy, jak będzie wyglądać. To już w ogóle będzie dla mnie level wyżej. To nie będzie trwało tygodnia, dwóch budowa. Tylko myślę, że docelowo miesiąc na spokojnie. Nie chcę się śpieszyć. No potem jeszcze posadzić rośliny trzeba. Muszę zobaczyć, jak to będzie funkcjonować ze sobą. No a zwierzęta już na samym końcu, więc przy odrobinie szczęścia może na koniec stycznia coś się trafi. Może w lutym. No zobaczymy, jaka będzie pogoda. To pierwsze, a drugie, jak będą po prostu dostępne Interesujące nas kraby, bo tutaj wybór kolorystyczny jest ogromny, a u mnie akurat teraz góruje kolor różowy, a nie chcę kupować, oddawać zwierzaków. To ma być zrobione porządnie, a że to jest zbiornik lądowo-wodny, no to muszę się do niego bardziej przyłożyć. No poza tym trzeba będzie mu jakąś półkę przygotować jeszcze w międzyczasie, więc to już w ogóle będzie trochę więcej roboty. No ale miejsce na półki jest. Udało się to zrealizować, więc nic, tylko się cieszyć. O tyle na dzisiaj. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia następnym razem. Hej!